Dzień dobry. W tej lekcji zajmiemy się rozwiązaniem zadania z eliminacji do Mistrzostw Polski w programowaniu P L C, rok dwa tysiące dwudziesty. I tutaj w tej lekcji rozwiązanie zadania pierwszego, krok, pro, krok po kroku, jak te zadanie zrobić. No i tutaj pokażę, jak to rozwiązać na sposób, który jest czytelny i też, a czytelność jest też brana pod uwagę, więc to warto, aby rozwiązując zadania brać pod uwagę. Oczywiście można to zrobić w szybszy sposób, który jest mniej czytelny, więc tutaj już musisz sam podjąć decyzję, bo przy rozwiązywaniu zadań jest też jakiś limit czasowy, więc też warto, żeby w tym czasie się wyrobić. Więc tutaj warto po prostu spróbować rozwiązać zadania, włączając stop, stoper, zobaczyć, ile czasu zajmuje rozwiązanie. Więc przejdźmy do treści zadania. Więc w tej lekcji rozwiążemy to pierwsze zadanko, czyli tutaj widzimy, jest potrzeba wykorzystania zbocza i w zależności od zbocza ustawiamy wyjście na stan wysoki, jeżeli to zbocze się pojawi, i wejście I zero kropka zero służy do resetu, czyli do ustawienia tego wyjścia w stan niski. Więc takie, takie jest zadanie, więc zróbmy projekt od początku, przygotujmy wszystkie nazwy symboliczne. Więc uruchamiam T I A Portal. Ok, no i tutaj uruchomił się widok domyślny, więc przyłączmy widok na Project View. No i tworzymy projekt, czyli wybieramy Project New. Ok, nazwa projektu w polu Name M P L C, Mistrzostwa P L C dwa tysiące dwadzieścia, zadanie pierwsze. Zapisuję w domyślnej lokalizacji w moich dokumentach w folderze Automation. No i klikamy Create.
Ok, projekt został utworzony i teraz kolejny krok to dodanie nowego urządzenia do projektu. Czyli z drzewa projektu wybieramy Add New Device. No i wybieramy z grupy Controllers, z folderu SIMATIC S siedem tysiąc dwieście, C P U. Wybieramy model sterownika. Tutaj będziemy pracować na symulatorze, więc tak naprawdę można każdy sterownik dodać. Kwestia, ile wejść i wyjść nam jest potrzebne. No my tutaj będziemy bazować na sterowniku dwanaście dwanaście D C D C D C. I jak wiemy, aby uruchomić to zadanie na symulatorze, musimy wybrać sterownik trzeciej generacji z firmware'em co najmniej cztery zero lub wyżej. Więc tutaj będziemy pracować na firmware'ze cztery kropka cztery, najnowszym, który jest w wersji V szesnaście. Ok, zmienię jeszcze nazwę urządzenia na P L C. No i klikamy OK. Ok, mamy projekt. W projekcie już sterownik. Widzimy widok konfiguracji sprzętowej. I tutaj ważna jest adresacja i w tym zadaniu akurat mamy wykorzystaną adresację domyślną, czyli adresy wejść i wyjść to byte zerowy, wyjścia też byte zerowy, więc te adresy wynikają z tych ustawień w tych polach. No i tutaj zostawiamy bez zmian, ponieważ te domyślne ustawienia są OK. Kolejny krok to utworzenie nazw symbolicznych, czyli przechodzimy do P L C Tags. No i tutaj dodajemy sobie tablicę dla wejść, czyli zmieńmy nazwę na Digital Input P L C i dodajmy sobie od razu drugą tablicę dla wyjść, Digital Output P L C. No i dodajmy sobie wejścia do tablicy Digital Input P L C, więc przechodzimy do tej tablicy. No i tutaj uzupełniamy poszczególne kolumny, tworząc nazwy symboliczne.
Ok, więc pierwsze wejście służy do resetu, drugie wykrywa zbocze, więc tak to nazwijmy D I reset, strzałka w prawo. No i tutaj mamy i zero kropka zero, to jest OK. I drugie D I input edge i kolejny adres. Więc mamy dwa wejścia, no i potrzebujemy wyjście. Czyli tutaj jedno wyjście, na przykład może być L E D typu bool, no i adres ustawiamy na Q zero kropka zero zgodnie z treścią zadania. Więc tutaj dla wejść dodałem przedrostki D I jako digital input, wejście cyfrowe, a dla wyjść D Q jako digital output, czyli wyjście cyfrowe. Więc w ten sposób będzie nazwa symboliczna czytelniejsza. Od razu widzimy po przedrostku, do czego służy. Kolejny etap to przygotowanie kodu programu, czyli przechodzimy w drzewie projektu do Program Blocks. No i tutaj mamy domyślnie dodany blok O B jeden. No i na początku potrzebujemy danych, aby wykryć zbocze, więc dodajmy sobie nowy blok danych, czyli add new block, data block. No i tutaj nazwijmy go jako D B edge. No i dodajemy dwie zmienne do wykrycia zbocza, czyli pierwsza zmienna pomocnicza przytrzymująca poprzedni stan dla input edge sygnału i nas potrzebujemy zbocza narastającego. No i druga zmienna to już zmienna o tym informująca, że pojawiło się zbocze. Ok, mamy przygotowane zmienne. Teraz napiszmy, teraz napiszmy kod programu, który będzie służył do obsługi wykrycia zbocza narastającego. Zgodnie z treścią zadania wykrywamy zbocze narastające na wejściu i zero kropka jeden.
Czyli potrzebujemy miejsce, gdzie napiszemy kod programu i to napiszemy w funkcji F C, czyli do projektu dodajemy nową, nowy blok, wybieramy typ bloku jako F C, no i wpiszmy nazwę jako F C Edge, typ bloku i nazwa, co tam będzie, język lat i klikamy OK. No i dodajemy instrukcję, która jest potrzebna, aby wykryć zbocze, czyli z prawej strony z folderu BitLogic Operation dodajemy instrukcję wykrywania zboczy, instrukcję z literką P. No i tą instrukcję trzeba sparametryzować, czyli na górze sygnał, dla którego, czyli nazwa symboliczna, dla której wykrywamy zbocze, czyli w naszym wypadku D I input edge, enter. I tutaj pomocnicza zmienna, czyli nasza zmienna z bloku danych D B edge i tutaj last state. I wynik, czy zbocze się pojawiło, zapisujemy do kolejnej komórki pamięci też z bloku D B edge one shot. Więc tutaj klasyczny zapis wykrycia zbocza, tylko że w funkcji grupującej zadania, funkcji, gdzie będą fragmenty kodu odpowiadające za wykrywanie zboczy. No w tym zadaniu akurat tylko jedno. I jak wiemy, jak funkcję już przygotujemy, trzeba tą funkcję wywołać. Więc przejdźmy do bloku O B jeden i tą funkcję metodą drag and drop wywołujemy. No i kolejne zadanie to już kontrola naszego wyjścia zgodnie z treścią zadania, więc te zadanie też możemy zrobić w nowej funkcji, czyli dodajemy nową funkcję, na przykład control output, też w języku lat, klikamy OK. No i tutaj będzie nam potrzebna instrukcja set reset, aby to zadanie wykonać, ponieważ są warunki, po którym wyjście musi być ustawione i musi być ustawione cały czas, do momentu, aż kolejne wejście zmieni stan, wejście od resetu, aby wyjście ustawić w stan niski. Więc dodajmy instrukcję set reset Czyli metodą drag and drop przyciągamy. No i musimy sparametryzować, czyli instrukcją N O sprawdzamy, czy pojawiło się zbocze, czyli z naszego bloku D B Edge i zmienna one shot. Na wyjście na, do instrukcji setReset podłączamy wyjście, czyli nasze wyjście Q zero kropka zero. No i warunek, warunek resetu, czyli tutaj jeżeli na wejściu i, i zero kropka zero jest stan niski, no to wtedy musimy ustawić wyjście Q zero kropka jeden stan niski. Więc to zapiszmy. Czyli musimy dla naszego resetu sprawdzić, czy jest stan niski pod adresem i zero kropka jeden, czyli korzystamy z instrukcji N C. No i tutaj D I reset. No i w ten sposób napisaliśmy sterowanie wyjścia. Pozostało nam wywołać funkcję, czyli przechodzimy do bloku O B jeden i wywołujemy kolejną funkcję. Zapisujemy projekt i w ten sposób mamy rozwiązanie zadania. Więc kod programu został napisany. Pozostało nam tylko przetestować. Więc tutaj uruchomimy symulator i sprawdzimy, czy ten kod programu działa. Czyli żeby uruchomić symulator w drzewie projektu, zaznaczamy sterownik i klikamy na Start Simulation. Zgadzamy się na symulację projektu. No i tutaj w danej chwili można być podłączonym albo do rzeczywistego sterownika, albo do wirtualnego. I o tym mówi to okienko, więc też zgadzamy się. Trwa kompilacja. No i zaczynamy proces ładowania, czyli tutaj zgadzamy się, klikamy Load.
I w, po, w polu, w kolumnie Action zmieniamy Start Module, żeby sterownik z trybu Stop, teraz jest w trybie Stop, przeszedł do trybu Run. I klikamy Finish. Ok, sterownik jest w trybie Run. No i teraz potrzebujemy zadać sygnały wejściowe, więc musimy przyłączyć widok symulatora na Project, więc tutaj klikamy Switch to Project View. Uruchomił się widok projektu dla symulatora P L C Sim. No i teraz tworzymy nowy projekt dla symulatora, czyli Project New. No i nazwa projektu M P L C dwa tysiące dwadzieścia P L C Sim. Zadanie pierwsze. No i zapis projektu będzie do folderu Simulation w moich dokumentach, czyli do domyślnej ścieżki. Klikamy Create. Projekt został już utworzony wstępnie, teraz trwa połączenie z T I A Portal. Ok, no i już, już jesteśmy w gotowym projekcie. No i przechodzimy do zadania wejść, czyli z drzewa projektu rozwijamy sterownik i przechodzimy do Device Configuration. No i tutaj mamy dla naszego sterownika listę sygnałów naszych zmiennych symbolicznych, które przygotowaliśmy w projekcie w T I A Portal. No i teraz zrobimy, zrobimy test, czyli przejdźmy do funkcji Control Output, włączmy okularki No i teraz wróćmy do symulatora P L C Sim. No i najlepiej właśnie mieć dwa narzędzia w tym samym oknie, czyli T I A Portal pod spodem, na górze P L C Sim. No i tutaj musimy ustawić D I Reset w stan wysoki, aby warunek resetu wyjścia nie był spełniony, aby można było to wyjście wysterować. No i teraz zobaczmy, czy zbocze zostanie wykryte i czy warunek wykrycia zbocza zostanie tutaj spełniony, aby wysterować wyjście. Czyli zaznaczam checkbox input. OK. I widzimy, jest na zielono. Tak samo tutaj w P L C Sim też widzimy dla D Q L E D mamy zaznaczony checkbox. Odznaczam. Dalej wyjście jest w stanie wysokim. Zmieniam stan dla D I reset. No i widzimy, wyjście zostało zresetowane. Tak samo tutaj w symulatorze też to dokładnie widzimy. Włączenie i odznaczamy checkbox przy resecie, aby wyjście Q zero kropka zero ustawić stan niski. Więc w ten sposób zrobiliśmy rozwiązanie tego zadania z podziałem na moduły, czyli mamy jedną funkcję, jeden moduł wykrywający zbocza, drugi moduł już sterujący wyjściem, czyli można powiedzieć realizujący serce główną część, e, zadania. No i też mamy blok danych, gdzie są przygotowane zmienne, które łączą ze sobą odpowiednie moduły programu. No i tutaj został wykorzystany blok danych, ale oczywiście można te informacje zapisywać w markerach. Cały ten projekt można zrobić bezpośrednio w bloku O B jeden, bez, bez funkcji, bez bloku danych. Wtedy na pewno będzie trochę szybciej, aby mieć już finalny projekt z rozwiązaniem. No i tutaj, jak zawsze, koszt To czas i czytelność. Więc jak zawsze coś kosztem czegoś, więc tutaj decyzja należy do Ciebie, którą drogę wybierasz. Pamiętaj, że czytelność projektu, z tego co mówią organizatorzy, też jest brana pod uwagę przy punktacji, więc to może zaważyć, czy zostaniesz mistrzem P L C. Pod nagraniem jest projekt, który tutaj zrobiliśmy. Projekt pod y, uruchomienie T I A Portal V szesnaście, ale też projekt jako kod programu w P D F-ie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej lekcji, gdzie będzie rozwiązanie zadania drugiego.